Cześć, witam Was na początku tygodnia, to jest kanał Pogromcy Betów, ja jestem Patryk, dziś kolejne typy na kolejny dzień i od razu przechodzimy do tego, co działo się w piątek w sumie, bo w piątek nas interesuje, tam była progresja. Niestety się nie udało, dzisiaj próg numer 3, na ekranie widzicie kupon, który postawiłem w piątek, widzicie też Excela, a jeżeli chcecie na niego troszeczkę dłużej popatrzeć, to albo zatrzymajcie film, albo zerknijcie w opis filmu, tam macie link do Excela, linki też do innych mediów społecznościowych. Jesteśmy na TikToku, Instagramie, na Facebooka też zapraszam, bo za dołączenie do grupy 20 zł ląduje na waszym koncie bonusowym od SUPERBET. Przypominam również o innych promocjach na SUPERBET. Jutro rusza Liga Mistrzów i właśnie na Ligę Mistrzów, na hitowe spotkanie Bayernu z Barceloną SUPERBET przygotował dla nowych graczy kurs 20 na zwycięstwo jednej bądź drugiej drużyny. Zarejestrujcie się z linku w opisie filmu, wpłaćcie swój pierwszy depozyt 50 zł i zagrajcie za maksimum dyszkę singiel na zwycięstwo Barcy lub Bayernu i macie kurs 20. Jak to wszystko działa, zachęcam na zakładkę promocje i tam jest wszystko ładnie opisane. A jeżeli nie macie jeszcze konta na SUPERBET, to czekają na Was wielkie bonusy, gdy przy rejestracji użyjecie kodu PBVIP, wasz pierwszy depozyt do 50 zł zostanie podwojony, otrzymujesz freebet 34 zł, a przez cały tydzień chroni cię cashback do 500 zł. Link w opisie, zachęcamy do skorzystania z promocji. A ja lecę już z pierwszym typem na dzisiejszy dzień, a pierwszym meczem będzie spotkanie Wisły Płock z Górnikiem Łęczna, a konkretnie Górnika Łęczna z Wisłą Płock. Gramy właśnie na stadionie w Łęcznej. Górnik Łęczna jako ostatni zespół w tabeli nie wygrał jeszcze żadnego spotkania w Ekstraklasie. Zaledwie 0-0 zremisowane ze Śląskiem, to jest jeden jedyny punkt zdobyty przez zespół z Lubelszczyzny. Nie wydaje mi się, żeby Górnik Łęczna przełamał tą pasę w dzisiejszym spotkaniu. Ten zespół w ogóle nie rokuje w moich oczach i jeżeli miałbym stawiać, no to postawiłbym już teraz na to, że Górnik Łęczna raczej z ligi spadnie. Wiadomo, będą na pewno przetasowania, jeżeli chodzi o ławkę trenerską w tym zespole, tak jak zresztą w każdym klubie Ekstraklasy, któremu nie idzie, ale nie wydaje mi się, to trzeba było wymienić chyba cały zespół, żeby to miało jakikolwiek sens. Okej, dość o gospodarzach, pomówmy troszeczkę o gościach. Tam trener Bartoszek zrobił naprawdę fajną pakę i fajnie się to ogląda. Wisła Płock, jeżeli przegrywa, to przegrywa nieznacznie. Przypominam o tym spotkaniu bardzo ciekawym, zakończonym przegraną 4-3 z Piastem Gliwice. Zresztą z Lechią Gdańsk Wisła Płock też powalczyła. Teraz zwyżka ewidentnie formy. Przyszło zwycięstwo ostatnio dość wysokie z Zagłębiem Lubin oraz Bardzo dobry remis z mocnym Rakowem Częstochowa. Wszystko na papierze i na boisku zresztą też mówi, że Wisła Płock to spotkanie wygra, natomiast postawimy sobie tutaj z lekką podpórką. Chciałem postawić, że remis zwrot, czyli w przypadku remisu zwracana jest stawka, ale kurs diametralnie spadł zaraz przed nagrywaniem odcinka, dlatego poszedłem w inny zakład, dokładnie w zakład łączony z podwójną szansą, czyli Wisła Płock lub remis i w całym spotkaniu powyżej 1,5 gola, bo jeżeli Wisła ma to spotkanie wygrać, no to przynajmniej te dwie bramki będzie w stanie strzelić. Zresztą 1-1 też nas urządza, jeżeli chodzi o ten typ. X1, X2 plus 1,5 to kurs w tym momencie 1,80 na SuperBet. Kolejne spotkanie też znajdziecie na superkursach. No, właśnie z tych superkursów aktualnie sobie skorzystamy. Everton dzisiaj zagra z Burnley i od razu mówię, że zwycięstwo Evertonu dla mnie tutaj leci po kursie 1,80 podwyższonym przez Superbet. Dlaczego tak? No uważam, że drużyna Rafy Beniteza raczej już w dół nie będzie szła, tylko w górę, jeżeli chodzi o ich formę meczową. Tak samo było w tamtym sezonie. Everton bardzo dobrze zaczął te rozgrywki, tak i te zaczął dość dobrze. Nie ma absolutnie żadnych argumentów ku temu, aby Burnley to spotkanie w Liverpoolu wygrało. Kurs 1,80 na Everton i tak jest dość wysoki. Uważam, że The Toffees wygrywają to spotkanie. Mimo że może nie zagrać Calvert-Lewin, ale oczywiście jest tam, ma kto tam strzelać bramki, no chociażby Richarlison lub Tamara Gray. Tak się prezentuje nasz dubelek na trzeci próg progresji. Gramy trzeci próg progresji, więc jest 75 zł. Postaw zakład. No i czekamy, aż się zazieleni. Meczem konkursowym, który dziś będziecie obstawiać w komentarzach, weźmy sobie spotkanie Bolonii z Veroną. Dokładny wynik wraz z minutą strzelenia pierwszego gola, nickiem z Superbet i nieedytowany komentarz. Do rozpoczęcia spotkania pierwsza osoba, która trafi, zgarnia 50 zł na konto bonusowe właśnie od Superbet. A ja się z wami żegnam i zapraszam Was na odcinek jutrzejszy, też o godzinie 13. Trzymajcie się, zieloności.